Witam serdecznie, kochani, z tej strony wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię horoskop miesięczny na następny miesiąc. Oczywiście będę omawiała miesiąc wrzesień. I zapraszam, drogie osoby spod znaku barana. Spójrzmy oczywiście, jak to będzie się przedstawiało w tym miesiącu w trzech poszczególnych kategoriach, które zawsze są przeze mnie tradycyjnie dla Was tutaj omawiane. I zobaczmy na pracę dziewiątka denarów i piątka pucharowa, na emocje diabeł oraz trójka mieczy oraz tutaj na zdrowie szóstka buław i as buław. Rozpoczynając e, układ od sfery zawodowej, mamy pierwszą kartę do piętnastego września. E, Jest to dziewiątka denarowa. I co ona oznacza? Że jeśli szukamy tej pracy, powinniśmy kierować się własną wygodą, komfortem. E, Tutaj powodzenie materialne jak najbardziej powinno być. Może Wam pomóc kobieta ciemnowłosa, tak więc działajcie, ale bądźcie asertywni. Oczywiście, bo jest to bardzo ważne. Natomiast dla osób, które mają tutaj pracę, tak naprawdę e, będzie to czas obfitości, ale też tak na dobrą sprawę, no właśnie pilnowania własnych interesów e, względem danej osoby i asertywna postawa jest kluczem do rozwiązywania pewnych spraw. Natomiast do piętnastego września myślę, że tutaj spokojnie i warto by było wykorzystać ten czas. Dlaczego? Bowiem karta od piętnastego września do końca miesiąca, piątka pucharów, no jest taką kartą już trudniejszą i ona niestety oznacza różne rozczarowania, e, smutki, żale, no niepowodzenia i czy tu mamy pracę, czy też nie. Mimo wszystko no, trzeba się liczyć z tym, że po prostu e, no, coś może nie wyjść, tak? Ale nie bierzcie tego do siebie. Pamiętajcie, jest to taka karta, która jakby wskazuje, że nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło, a poza tym będą jakieś opcje czy sytuacje, które mogłyby Wam jeszcze pomóc, więc warto się ocknąć, powiedzieć sobie dam radę i pokonać przeciwności. Natomiast karty na emocje, jakie mamy. I tutaj układ rozpoczyna oczywiście diabeł do piętnastego września. I co oznacza diabełek? Diabeł tak naprawdę mówi o kwestiach związanych z tym, że tutaj mimo wszystko E, czekają Was pokusy, tak? Kwestia erotyki także będzie wchodziła w grę. E, co to oznacza dodatkowo? Że jeśli szukamy tutaj kogoś, możemy spotykać niezwykle atrakcyjne osoby, ale musimy uważać na oszustwa. Dla osób, które mają tutaj kogoś, diabeł jest taką kartą, która mówi też o jakimś spętaniu, manipulanctwie, oczywiście odrodzeniu się tej sfery erotycznej, ale mimo wszystko możemy czuć jakiegoś rodzaju uwiązanie czy przytłoczenie. W kwestiach dalszych, czyli po piętnastego września, mamy tutaj trójeczkę mieczy i ta też karta jest jakby trudną kartą. Ona tutaj mówi o większych rozczarowaniach, o trudnościach emocjonalnych i tak naprawdę dla osób, które szukają kogoś, no nie jest to dobry zwiastun. Tutaj do, do głosu mogą dać o sobie pewne żale, złość, przeszłość i ona może przeszkadzać niestety. E, mogą Was po prostu czekać też różnego rodzaju zawody emocjonalne, tak więc jeśli szukamy tutaj miłości, może coś się nie udać i miejmy to na względzie. Też nie rozpamiętujmy tego, starajmy się e, szukać dalej. Dla osób, które mają kogoś, także jest to karta jakichś rozczarowań. No i myślę, że tutaj dla Was jest to czas, gdzie trzeba pomyśleć o tym właśnie, co było w przeszłości, rozliczyć to, zostawić. Pewne słowa mogą być raniące, ale widocznie będą potrzebne. To też karta e, takiej zdrady, czyli może też oznaczać na przykład dodatkowo, e, że ktoś czegoś nie zrobi dla nas, no i możemy uznać to za e, pewien akt braku lojalności. Natomiast zdrowie. Tutaj mamy szósteczkę buław i to jest bardzo fajna karta, jeśli chodzi o zdrowie, bo ona oznacza do piętnastego września tutaj to, że tak naprawdę będziemy odczuwać sprzyjający los, zwiastun zwycięstwa i determinacji w tym, co robimy, ale przede wszystkim właśnie sukcesu i dobrych wiadomości tym samym. Zwróćmy uwagę na sprawy krążeniowe, ciśnienie oraz kości, mięśnie i stawy. Natomiast naprawdę sama w sobie karta jest super i wykorzystałabym jej potencjał. Po piętnastym też nie jest źle, bo mamy tutaj asa buław, nowa energia, nowe pomysły. No i tutaj możemy mieć na względzie to, że tak naprawdę e, jeśli chodzi o aspekt e, zdrowotny, to pojawią się różne dodatkowe informacje, które być może zmienią bieg naszego myślenia, działania, e, czy pojawią się nowi lekarze lub jakieś badania do zrobienia, opcje, które należy wykorzystać. Jest to karta impulsów, czasem ciąży oczywiście, tak, i karta wskazująca tak naprawdę tutaj, że warto zwrócić na kwestię właśnie mięśni, stawów, stanów zapalnych, ale tak jak mówię, ona niesie nową energię, nową nadzieję na przyszłość. Tak więc myślę, że miesiąc pomimo tych pewnych schodkowych tendencji będzie całkiem korzystny. Ja Wam dziękuję, ale przy okazji zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, odwiedzajcie naszego Facebooka Ezoporadę. Tak więc wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia.